Na nową piosenkę Filipa Zabielskiego Ultra Wio Fiolet. Violet. Tej piosenki nie słuchałem naprawdę. Więc no, przekonajmy się, jak, czy jest dobra. Filip Zabielski ma generalnie sto tysięcy subskrypcji. Poczytamy sobie komentarze. Oceny zebo. Dobra, nie wiem. Nieważne.
Lepiej pilnuj swoją siostrę. Idę w miasto, robię postęp. Zdejmij palto i koronkę. Mogę to robić co dzień. Mamy kasę, mamy wolne, mamy basen, piję zdrowie. To co moje, to nie twoje. Pływamy tu cały dzień. Bo ile chcę, biorę cash, tyle mam. Chciałem ją, biorę dwie, są na raz. Twoja chce, mówię jej nie ma szans, bo to nie
Trochę nie rozumiem tego. Yy, no, dziwny dla mnie trochę tekst. Serio. Kurde! Czy muszę bić ten telefon? Nie dość, że, że jak chciałem przygłosić, to mi się palec oślizgnął i prawie sobie uszkodziłem to przygłoszenie. Teraz jeszcze mi łokieć spadł na telefon. Nie no, super. Znaczy spadł, ja pierdzielę. Chciałem rękę położyć, oprzeć się i walnąłem w telefon. Super.
grzech, to nie grzech. Bo ile chcę, biorę cash, tyle mam. Chciałem ją, biorę dwie, są na raz. Twoja chce, mówię jej nie ma szans, bo to nie grzech.
To było akurat spoko.
Więc daj mi to, co chcę, zrób to, obróć się, tańcz mi jak ultrafiolet, ultrafiolet razisz mnie. Daj mi to, co chcę.
Lepiej by było, gdyby to się trochę rymowało te... Czekajcie, powiem wam, który moment, bo...
Więc daj mi to, co chcę, zrób to, obróć się, tańcz mi jak ultrafiolet, ultrafiolet razisz mnie.
Tańczek ultra, ultrafiolet. Ultrafiolet razisz mnie. To mogłoby się trochę rymować bardziej.
Daj mi to, co chcę, zrób to, obróć, nie ma szans, bo to nie grzech.
Generalnie tekst jest bardzo spoko dla mnie.
Więc daj mi to, co chcę, zrób to, obróć się, tańcz mi jak ultrafiolet, ultrafiolet razisz mnie.
Nie wiem, czy nie zakośnił.
Daj mi to, co chcę, zrób to, obróć się, tańcz mi jak ultrafiolet, ultrafiolet razisz mnie.
Dobra. Podsumowując piosenka, tekst siedem na dziesięć. Nie mówię tu, że mocno, w sumie mocne siedem, słabe siedem. Porywa do sześciu. Nie no, ale nie, że jestem jakimś hejterem Zabielskiego. Czy ja właśnie widziałam Zabielskiego na Fame M M A? Nie, nie. Tak powiedziałem. Ale to jest, nie wiem, przecież to... Przecież to ma praktycznie więcej łapek w dół niż w górę. Przecież to wyszło ósmego marca w Dzień Kobiet, to pewnie dlatego. Ale naprawdę, moim zdaniem tekst. Dobra, sześć i pół. No więc, no spoko piosenka.
No szczególnie...
To obróć się, tańcz mi jak ultrafio.
Nie.
Obróć się, tańcz mi. Ją biorę dwie są na raz. Twoja chce.
O, to jest takie spoko te... Te, te, te. Dobra, więc... Piosenka sześć i pół na dziesięć i please nie hejtujcie mnie. Bo ja sam bym na pewno tego lepiej nie zrobił, nie zaśpiewał, więc elo.